Witajcie, dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować Opla Vivaro, samochód, który pochodzi z dwa tysiące dwunastego roku i zbudowany jest na płycie podłogowej Renault Trafica. Jak zwrócicie uwagę, różnice między Renault a Oplem są naprawdę delikatne. Jedyna zmiana, która jest widoczna z zewnątrz gołym okiem, to jest przedni znaczek oraz, oraz grill e, przedni. Jeżeli chodzi o kształt lamp, kształt nadwozia, wnętrze, kokpity, przełączniki, to mamy wszystko zapożyczone, nawet, że tak powiem, wzięte od Renault. Zmieniły się tylko, tak mówię, drobne elementy oznakowania na kierownicy, oznakowania grilla oraz na tylnej klapie. Wizualnie mamy tutaj, jeżeli chodzi o silniki i jeżeli chodzi o elementy konstrukcyjne i wizualne Renault Trafica. Jeżeli chodzi o samochód, jest naprawdę wdzięczny. Jak zwrócicie uwagę, to samochody te bardzo często jeżdżą w wypożyczalniach, robiąc naprawdę setki tysięcy kilometrów bezawaryjnie. I samochód bardzo funkcjonalny, dlatego że mamy tutaj silnik o oznaczeniu C D T I, którego spalanie mieści się na poziomie około sześciu litrów w takiej spokojnej jeździe. Przy jeździe takiej autostradowej rzędu sto trzydzieści sto czterdzieści w granicach około siedmiu i pół do ośmiu litrów na sto kilometrów, co przy dziewięciu osobach naprawdę przy tak wielkim aucie i załadowaniu na dziewięć osób jest rozsądnym i bardzo, bardzo dobrym wynikiem. Jeżeli chodzi o nasz egzemplarz, tak jak wspomniałem, pochodzi z dwa tysiące dwunastego roku. Troszeczkę różni się wnętrze od wersji właśnie tych starszych, przedliftingowych. Jest to oznaczenie Vivaro B. Później w poprzednim filmie widzieliście jego następcę, czyli Vivaro C, który już był robiony na płycie podłogowej właśnie za, z, dzieloną z Peugeotem. Jeżeli chodzi o samą funkcjonalność, to jak widzicie, drzwi są przednie bardzo duże, siadanie środka, co Wam za chwilę pokażę, jest wygodne, to samo właśnie jeżeli chodzi o tylną kanapę. Z boku oczywiście klasycznie wlew paliwa jest zamykany z centralnym zamkiem. Jak zamkniemy samochód, to automatycznie wlew się zamyka. Tutaj mamy małą szybkę, że pasażerowie z tyłu mogą sobie tą szybkę uchylić, troszkę świeżego powietrza do, do środka wpuścić. Ciekawie też wygląda to przetłoczenie, które tu idzie od zderzaka aż do góry, dając takiego dynamicznego kształtu. Bardzo, bardzo, że tak powiem, fajnie to jest zrobione. Ta szybka też się tutaj u góry jest wężej, a tu na dole jest troszeczkę szerzej. Są duże lusterka, jedno lusterko jest z częścią na martwy punkt, drugie jest takie duże, zwykłe, klasyczne. Jeżeli chodzi o parkowanie, nie sprawia tutaj to żadnego problemu, mimo że auto jest duże, to lusterka są wielkie. U góry na masce znajduje się duży wlot powietrza. Akurat tutaj w tym miejscu do, do filtra powietrza grill z chromowaną listwą z przodu. Lampy mocno zachodzą do góry. Tutaj też są przetłoczenia na masce, które bardzo mocno widać. Funkcjonalnie fajnie, że jest tutaj taki czarny element na zderzaku, taki dosyć duży, bo tak jak widzicie, tu już ktoś kiedyś się oparł, jakiś słupek czy o coś i to jest element nielakierowany, więc nie rzuca się tak w oczy i nie kosztuje tyle naprawa, co elementów lakierowanych, a jakby nie patrzeć, busy Opel Vivaro są wykorzystywane tak jak tu osobowe na przewóz ludzi, często nieraz na budowy, ale były też wersje tak zwane furgony, blaszaki, gdzie one miały służyć jako woły robocze, dlatego tego typu plastiki w takim busie są naprawdę fajnym rozwiązaniem, bo nieraz jakiś czas na uliczki trzeba wjechać. Przednia szyba jest oczywiście duża, siedząc w nim widzimy wszystko, siedzimy bardzo wysoko, więc wszystko widać naokoło bardzo wyraźnie, nic tutaj nie zasłania. E, siedzi się naprawdę przyzwoicie, co wam za chwilę we wnętrzu pokażę. Idziemy teraz do tyłu samochodu. Przechodząc do tyłu, e, tutaj widzicie, że sobie jest, jest, jest też takie mocne przetłoczenie na całej długości auta i tutaj też jest taka właśnie szara listwa nielakierowana u dołu, która też osłania bok. Jeżeli ktoś by drzwiami czy czymś tam zahaczył, czy byśmy przejeżdżali obok jakichś właśnie krawężników, betonów, to też w pierwszej kolejności odrzemy tą plastikową listwę, a nie elementy lakierowane. W naszym egzemplarzu jeszcze są dodatkowo ściemniane szyby tylne. Tył, e, w przeciwieństwie do Opla Vivaro C, e, bo Opel Vivaro C ma takie małe lampy tutaj u dołu. E, tutaj jak widzicie, lampy są wysoko dźwignięte do góry. Mamy dużą, naprawdę dużą lampę, e, co troszeczkę poprawia widoczność, bo e, jeżeli jadąc za innymi osobowymi samochodami, te lampy dużo, dużo lepiej widać. E, są wysoko umiejscowione i wyglądają ładnie, nowocześnie. Też tutaj takie, zwróćcie uwagę, mocne wybrzuszenia są, jeżeli chodzi właśnie o kształt tych lamp. E, w naszym egzemplarzu, jak to w wersji osobowej, mamy całą klapę dźwiganą do góry. Tutaj mamy właśnie oznaczenie silnika C D T I. No i tutaj, jak dobrze pamiętam, to oznaczenie T I czerwone to były różnice mocy. Nasz ma, jak dobrze pamiętam, osiemdziesiąt cztery kilowatów, więc to będzie około chyba sto dziesięć koni, ale w zależności, czy było jedno czerwone T, czy, czy dwa, tam gdzieś ta moc troszeczkę się różniła. Bagażnik, jak otworzymy, tutaj mam troszkę spagołów swoich, więc nie, nie przeraźcie się, jakieś kocyki, nie kocyki, ale nasza wersja oczywiście występowały wersje długie, krótkie, podwyższane, blaszaki, furgony, tych możliwości tutaj jest sporo, ale jak zwrócicie uwagę, mamy standardową wersję krótką. W momencie, kiedy mamy wszystkie trzy rzędy foteli, to do tego bagażnika tutaj za dużo nie zostaje, ale gdzieś tam idzie, jest możliwość położenia, w sumie jednym ruchem całą kanapę składamy, drugą tak samo i możemy tą przestrzeń ładunkową naprawdę mocno powiększyć, przewożąc jakieś elementy. U dołu mamy taki fajny gumowy dywanik, który jest prosty w czyszczeniu, w wymyciu, nie ma problemu, jeżeli chodzi właśnie o zadbanie o niego. Tutaj błotniki, znaczy błotniki do nadkola, takie metalowe, jak widać, nie są niczym osłonięte, one są troszkę już teraz porysowane, poniszczone, przez to, że coś tutaj kiedyś było przewożone, jakieś torby, nie torby, może jakieś bagaże, jakieś, jakieś większe gabaryty. Fajnie jakby to było gdzieś osłonięte jakimś właśnie takim, czy to plastikowym, czy jakimś innym takim materiałowym elementem, ale niestety jest taka goła, goła blacha tutaj.
W naszym egzemplarzu nie ma półeczki, albo jest wyciągnięta, ale normalnie jeszcze jest tu taka malutka półeczka, żeby tą przestrzeń bagażową troszeczkę oddzielić. Tak wygląda, jeżeli chodzi o bagażnik. Nie ma tutaj żadnych gniazd dwanaście woltów, więc żadnej lodówki nic tutaj nie podłączymy. To niestety, to niestety tego brakuje, bo przydałoby się w takim samochodzie dostawczym. Tu od boku są takie haki do kotwiczenia ładunku, że jakąś linką możemy to wszystko zepiąć. Zapraszam Was teraz do środka, pokażę Wam, jak i, i ile miejsca jest właśnie we wnętrzu tego auta. Idąc właśnie od tej strony, zwróćcie uwagę, że mamy też drugą szybkę otwieraną, co jest rzadko, bo w większości w samochodach jest tylko z jednej strony otwierana, albo w ogóle, jeżeli chodzi o właśnie takie busy. Tu mamy z obu dwóch stron. Szyna jest jeszcze jak w starych samochodach u góry. W nowym Vivaro, Vivaro C już jest to tak fajnie zabudowane taką listwą ozdobną, że tej szyny prawie nie widać. Drzwi są oczywiście rozsuwne ręcznie. I tutaj troszkę Eee, jeszcze tak mówię, szpargołu brudu tu jest, ale to jest do wyczyszczenia. Eee, przepraszam, że Wam brudne <laughs> auto pokazuję, ale nie miałem czasu go wyczyścić. No i tutaj mamy właśnie już miejsce na dziewięć osób. Eee, trzy fotele z przodu, trzy fotele, znaczy trzy fotele, trzy, trzy miejsca z przodu, trzy miejsca z tyłu i trzy w ostatnim rzędzie. Miejsca jest wystarczająco, ja mam metr osiemdziesiąt pięć wzrostu. Zwróćcie uwagę, że na kolana jeszcze tu mam dużo wolnej przestrzeni, więc bez problemu jestem dłuższą trasę w stanie usiąść sobie. Nad głową też mam dużo wolnej, wolnego miejsca i jestem w stanie tutaj wygodnie usiąść. Trzy osoby dorosłe spokojnie się tutaj zmieszczą. Tu jest też taka łapka, której się można złapać. U góry jest regulacja nadmuchu. Możemy sobie gdzieś tam na tył ten nadmuch tutaj wyregulować. Jest też źródło światła na środku i tutaj takie rączki jeszcze u góry z jednej i z drugiej strony. No i tam jest też szybko otwierana, tak jak widać, z drugiej, z drugiej strony. Żeby siąść do, do tyłu, musimy tutaj taką rączkę pociągnąć i składa nam się tylko i wyłącznie oparcie. Siadając na tylnej kanapie, tego miejsca jest troszeczkę mniej. Zwróćcie uwagę, na kolana już mam trochę mniej miejsca, ale nadal przy metr osiemdziesiąt pięć wygodnie jestem w stanie usiąść, nic mi tutaj nie przeszkadza. Po sufitce mamy dwa głośniczki umiejscowione, że pasażerowie siedzący z tyłu też muzykę mogą sobie posłuchać. Mamy też te rączki do złapania się, jest źródło światła u góry, więc funkcjonalnie jest ok. Brakuje troszeczkę jakichś właśnie gniazdek na, na podłączenie telefonu, czy jakichś schoweczków, czy cup holderów, bo tu nie ma żadnego stojaka, jakiś napój, więc jak będziemy na jakąś dłuższą trasę mieć jakąś kawę czy energy drinka, to nie mamy gdzie go tutaj postawić. Więc pod względem funkcjonalności przydałoby się, tak jak to ma Vivaro C, żeby z tyłu właśnie jakieś takie dwa miejsca na jakieś wrzucenie jakiegoś kubeczka, yy, czy jakiś schoweczek, gdzie można jakieś drobne przedmioty z kieszeni wyciągnąć i, i włożyć. Więc pod względem przestrzeni spokojnie możemy jechać na dłuższą trasę, pod względem funkcjonalności, ilości schowków to jest ich tutaj bardzo mało. No i wykonanie też, jak widzicie, taki zwykły plastik jest na boku. U góry mamy takie metalowe, yy, tylko taką gołą blachę. Troszeczkę, troszeczkę to wykonanie mogłoby być lepsze, no ale to jest samochód funkcjonalny, on ma przewozić, ma pracować, ma zarabiać na siebie, E, tutaj nikt się nie skupia na tym, żeby on był super wykonany z jakichś e, miękkich materiałów. To po prostu ma być funkcjonalny, dlatego tak to, tak to wygląda. E, zapraszam Was teraz na kierownicę. Do przodu pokażę Wam jeszcze, jak wygląda kokpit i cała, e, całe oprzyrządowanie. Drzwi, jak widzicie, są ogromne, dosłownie można tutaj wskoczyć na te fotele. E, kluczyk jest klasyczny, dwa tysiące dwunasty rok, jeszcze nie ma tego systemu start-stop, tylko jest taki klasyczny, zwykły kluczyk z centralnym, z centralnym zamkiem. E, jeżeli chodzi o nasz egzemplarz, to wyposażenie mamy takie, można powiedzieć, umiarkowane, dlatego że nie jest to najbiedniejsza wersja, ale też były wersje dużo lepiej wyposażone, więc tutaj, jeżeli chodzi o opcje dodatkowe, można było go naprawdę mocno doposażyć. Wnętrze wygląda ładnie, mimo upływu ponad dziesięciu lat, dalej jest to nowoczesne. Tu mamy taką srebrną, fajną obwódkę naokoło, radyjko jest wbudowane, fabryczne, ono jest tutaj sterowane z koła kierownicy i przy takiej manetce, takim pilociku możemy sobie z koła kierownicy pogłaśniać, przełączać stację. E, wyświetlacz z radia jest tutaj taki duży, ja sobie może go wyciszę, żeby, e, żeby nie przeszkadzało nam to. O, tu chyba. Nie, tu jest dźwięk ustawiony. Teraz coś poprzełączałem, no ale nieważne. Tu jest radio, pokazuje funkcję radia, jest godzina, jest temperatura zewnętrzna, wszystkie najważniejsze informacje wyświetlają się na centralnym tym wyświetlaczu. Były też wersje droższe, gdzie tutaj już był ekran dotykowy, taki większy właśnie w, opcjonalnie. Funkcjonalnie jest tutaj półeczka u góry, gdzie możemy jakieś tam wgłębieniami, gdzie możemy sobie wrzucić jakieś przedmioty. Jest tu też e, takie wtyki do, do podłączenia jakiegoś dodatkowego chyba nagłośnienia. Jest też miejsce na takie monety do, do koszyka, więc tutaj jakieś drobne przedmioty możemy wrzucić. Schowek też mamy tutaj taki z boku otwierany, jak widać u nas jeszcze pełny jakiś książeczek, też jest źródło światła w nim, więc jest, jest funkcjonalnie. Tu jest miejsce na jakieś, jakieś małe przedmioty. Eee, tutaj mamy taki, nie ma lustereczka, jest takie miejsce, że dokumenty możemy wrzucić, taka, taka luka, no i od strony pasażera jest lusterko. Co fajne, bo w Vivaro C, jak ostatnio robiłem prezentację, to lusterka u pasażera nie było. Funkcjonalna, fajna rzecz to też są cup holdery. Mamy tutaj miejsce właśnie z jednej i z drugiej strony na napój, gdzie możemy jakiś e, napój postawić. Jest w miarę, musimy się lekko tylko do przodu pochylić, ale jest w miarę pod ręką, bo w Vivaro C on jest dosłownie tam na kokpicie i trzeba się do kierownicy e, przykleić, żeby ten napój wyciągnąć. Tu jest dużo wygodniej niż w tej nowszej wersji. E, Szyby są elektryczne, przednie lusterka są elektrycznie regulowane. Tu jeszcze z boku mam jakieś takie dwa małe schoweczki. Tu pod, pod kierownicą jest taki głęboki schowek, gdzie jakieś dokumenty, portfel, coś tam można sobie powrzucać. E, więc pod względem funkcjonalnym nie ma źle. Tutaj też jest taki schoweczek głęboki, jakiś telefon, portfel pasażerowie mogą wrzucić. Więc jeżeli chodzi o przednią kanapę, Przednie fotele, no to tutaj mamy troszeczkę tych miejsc, mamy tych schowków tutaj w drzwiach, tutaj jest miejsce na dużą butelkę, jest taka podłużny schowek, więc funkcjonalnie znajdziemy tutaj troszeczkę, troszeczkę rzeczy. Jeżeli chodzi właśnie o tylne kanapy, to tam tego brakuje. W wyposażeniu jest oczywiście centralny zamek z pilota, możemy go też w środku regulować, jest podgrzewanie tylnej szyby, tu mamy gniazdo dwanaście woltów, żeby podłączyć jakąś ładowarkę. Jest panel do sterowania klimatyzacją, oczywiście klimatyzacja jest manualna, sami musimy ustawić temperaturę, siłę, kierunek nadmuchu. Występowały wersje z automatyczną klimatyzacją. Tu jest fajna rzecz, bo to jest taki haczyk na torbę z zakupami, możemy tutaj zawiesić i nie będzie nam się pod pedałami turlać rzeczy z torby, która się przewróciła, więc jak coś tam jakąś jednorazówkę wozimy, to możemy sobie tu zawiesić, żeby ona się gdzieś tam nie, nie turlała. Oczywiście na górze znajduje się źródło światła. Nie mamy tutaj żadnego czujnika deszczu, czujnika zmierzchu. Ja już w tych rocznikach takich dwa dziesięć, dwa jedenaście, dwa dwanaście jestem tym przyzwyczajony, to zazwyczaj w autach jest, przynajmniej tej klasy. No tutaj niestety tego czujnika zmierzchu nie ma, ale to co najważniejsze, czyli klimatyzacja, radyjko, sterowanie z koła kierownicy tym radiem, elektryczne szyby, lusterka, e, oczywiście to wszystko jest. No i co najważniejsze, to auto ma zarabiać, więc z dziewięć osób możemy załadować i przy takim normalnym spalaniu na poziomie około sześć i pół litra spokojnie tych ludzi wozić. Pod względem bezpieczeństwa mamy poduszkę powietrzną kierowcy, mamy poduszkę powietrzną pasażera, oczywiście system E S P, A B S, E B D i tak dalej, czyli cały ten system kontroli trakcji już w tym występuje. No i to jest, to jest fajne rozwiązanie, bo to musi być, wozimy ludzi, więc musi być bezpiecznie, więc, więc to jest fajne. Jak widzicie, przestrzeń jest duża, mimo tej szyby, która idzie do góry, to siedzą tutaj wysoko, siedzę wysoko i bardzo fajnie wszystko widać. Tu u góry też jest taki mocno podniesiony ten kokpit, ale to nie przeszkadza, bo fotele są tyle wysoko, że nie przeszkadza, a wręcz nawet fajnie to wygląda, że mamy wrażenie, jakbyśmy siedzieli w takim muskularnym, mocnym samochodzie. Tutaj to takie dwa długie nadmuchy po bokach właśnie naokoło, naokoło tego panelu z radia, ze sterowania. Wygląda to naprawdę ciekawie jak na swoje lata i dosyć nowocześnie. We wnętrzu, jak zwrócicie uwagę właśnie na kierownicę, zwrócicie uwagę na ten przełącznik z radia, na ten przełącznik świateł, no to to jest żywcem Renault. Nawet kluczyk, jak zwrócicie uwagę, to nawet kluczyk jest e, jak był w Renault wszystkich, czy do Trafiku, czy to, czy to nawet w Clio, jest dokładnie identyczny e, jak tam. Komputer teraz z kontrolkiem i świecą, mam tylko zapłon, żeby Wam silnikiem nie zagłuszać, ale mamy tutaj kilometry całochwilowe, e, mamy stan oleju, średnie spalania, zasięgi na baku, wszystkie jakieś podstawowe dane komputera pokładowego możemy sobie tu właśnie przy kole kierownicy przełączać i, i oglądać. Jeżeli chodzi właśnie o funkcję komputera, no to troszeczkę ich tu jest, więc jadąc na trasę średnie spalanie, średniej prędkości sobie zobaczymy. Fotel kierowcy jest wygodny, fotele pasażera i tyłu są troszeczkę prostsze, więc tego, tej regulacji nie ma. Jest tu też podłokietnik, więc jakiś Rączkę sobie można oddzielić się troszkę tych pasażerów, rączkę sobie położyć i wygodnie, wygodnie gdzieś tam na, na trasę pojechać. Tu do dołu też jest jakiś system e, czujników parkowania, włącznik, wyłącznik, no i oczywiście regulacja wysokości świateł. Plastiki, tak jak prędzej wspomniałem, to oczywiście jest twarde, jak to na busa przystało, czyli auto ma być funkcjonalne, a nie, a nie miękkie, więc tutaj też wszystko jest twarde, takie plastikowe. No ale znowu nie trzeszczy, nie czaska, mimo, mimo gdzieś tam upływu dziesięciu lat, jedzie się nim wygodnie, jest cichutko w środku, silnik, środek jest fajnie wygłuszony. To myślę wszystko, jeżeli chodzi o prezentację tego samochodu. Dzisiaj tak troszkę w skrócie, bo za dużo czasu nie mam, ale mam nadzieję, że film Wam się podobał. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, zachęcam do oglądania kolejnych filmów, a już niedługo nagram filmy z targów motoryzacyjnych w Warszawie, więc zachęcam do śledzenia kanału i subskrypcji mojego, mojego kanału. Do zobaczenia w kolejnych filmach.